Cześć, mam na imię Beata i uczę języka angielskiego w trzecim liceum w Zamościu. Dzisiaj w ramach zamojskiego czytania chciałabym Wam przeczytać kilka wierszy z książki Arcytrudny alfabet Marty Pokorskiej. A jak abstynencja. Rzekła sobie ryba piła. W abstynencji będę żyła, już nie będę polowała, ani rybek spożywała, więc warsztacik wynajęła i stolarstwem się zajęła. B jak banał. Jak wybrankę serca zdobyć, gryzł się osioł przez trzy doby. W końcu runął na kolana, rycząc kocham. Co za banał, krzywiąc pysk oślica rzekła i z ogierem w dal uciekła. C jak ceremonia. Stare ciotki z miasta spały, w ceremoniach gustowały. Ślub, wernisaż albo chrzciny, tak mijały im godziny. I choć zdrzemnąć się lubiły, na toasty się budziły. D jak dylemat. Pewien znany matematyk wciąż miał straszne dylematy, bo nie wiedział, czy powinien liczyć krople wina w winie, czy na czworo dzielić włos. Ciężki jest uczonych los. E jak ekscentryk. Prawdziwego ekscentryka poznajemy po nawykach. Ma skarpetki nie do pary, nosi dziwne okulary, zawsze je na deser śledzia. A dlaczego? Nie powiedział. F jak fobia. Żył leśniczy w Białowieży, który strasznie bał się jeży. Choć ten pan dwa metry mierzył, jeż na głowie włos mu jeżył. Z taką fobią w tym zawodzie strachu się najadał co dzień. G jak grawitacja. Jabłko o lataniu śniło, z siły grawitacji drwiło. Już wołało za ptakami, zaczekajcie, lecę z wami. Natężyło się, pobladło i pod jabłoń z hukiem spadło. H jak hipochondryk. Hipochondryk to osoba, co wciąż myśli o chorobach, ciągle biega do apteki, nieustannie łyka leki i wciąż pyta się doktora, czy przypadkiem nie jest chora. Te i inne wierszyki możecie przeczytać w książce Arcytrudny alfabet. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję, pozdrawiam, pa!